Zamień podane dziesiętne na ułamki zwykłe niewłaściwe. Czyli jeden przecinek dziewięć oczywiście zamieniamy na dziewiętnaście dziesiątych. trzy przecinek jeden oczywiście na trzydzieści jeden dziesiątych. dwanaście przecinek siedem to inaczej sto dwadzieścia siedem dziesiątych, a jeden przecinek siedemdziesiąt trzy to sto siedemdziesiąt trzy setne. trzy przecinek zero osiem to inaczej trzysta osiem setnych. Jak widzimy, w zależności od tego, ile jest cyfr po przecinku, tyle musimy dopisać do dołu ułamka zero. Czyli jeżeli są dwie cyfry po przecinku, to znaczy, że będziemy musieli mieć na dole ułamka sto. A jeżeli tylko jest jedna cyfra po przecinku, to będziemy mieć dziesięć. Zadanie ósme a. Uzupełnij brakujące mianowniki. No to jeżeli zero i pół, no to wiadomo, że to będzie jedna druga. zero przecinek dwadzieścia pięć to inaczej jedna czwarta. Jako że jeden podzielić przez cztery to zero przecinek dwadzieścia pięć. zero przecinek jeden dwadzieścia pięć to z kolei jedna ósma, zero przecinek dwa to jedna piąta. Skąd to wiemy? Ponieważ dwie dziesiąte, jeżeli skrócimy sobie przez dwa, to będzie jedna piąta. A następnie zapisz używając przecinka. trzy przecinek trzy, jedna druga, no to oczywiście trzy i pół. trzy czwarte to zero przecinek siedemdziesiąt pięć, jeden przecinek jeden i dwie piąte, no to inaczej jeden i cztery dziesiąte, czyli jeden przecinek cztery, trzy ósme, jako iż jedna ósma to zero przecinek sto dwadzieścia pięć, no to trzy razy zero przecinek sto dwadzieścia pięć to nic innego jak zero przecinek trzysta siedemdziesiąt pięć. Przedstaw każdą z poniższych liczb w postaci ułamka dziesiętnego. No to inaczej, dziewięć pięćdziesiątych warto sobie to rozszerzyć do setnych, czyli osiemnaście setnych, góra i dół razy dwa, to inaczej zero przecinek osiemnaście. trzynaście dwudziestych warto sobie znowu rozszerzyć do setki, to jest inaczej dół razy pięć, czyli góra razy pięć również, czyli sześćdziesiąt pięć, czyli zero przecinek sześćdziesiąt pięć. Zawsze staramy się rozwijać te ułamki do dziesiątek, setek lub tysięcznych, żeby w prosty sposób zamienić je sobie na liczby dziesiętne. Znowu dwadzieścia jeden dwudziestych piątych, to znowu rozszerzamy sobie do części setnej. Dół razy cztery to góra razy cztery, czyli osiemdziesiąt cztery, czyli zero przecinek osiemdziesiąt cztery. pięć i dziewięć dwudziestych. Dalej do rozszerzamy do części setnych, czyli dwadzieścia razy pięć to dziewięć razy pięć to czterdzieści pięć, czyli pięć przecinek czterdzieści pięć.
dwa i cztery dwudzieste piąte to w takim przypadku jest dwa i setnych, czyli mnożymy razy cztery, razy cztery, szesnaście, dwa przecinek szesnaście. I w ostatnim przykładzie trzy i dwie pięćdziesiąte, no to nic innego jak trzy setne, dół razy dwa, więc góra również razy dwa, cztery równa się trzy przecinek zero cztery. Każdą z liczb można przedstawić na wiele sposobów. Uzupełnij. Tutaj nas uczą po prostu, jak skracać i rozszerzać ułamki. Jeżeli dwunastkę skróciliśmy przez dwa i wyzostało nam sześć, no to ósemkę też musimy podzielić na dwa, żeby wyszło nam cztery. Z kolei znowu szóstkę skracamy przez dwa i wychodzi nam trzy, czyli czwórka przez dwa to dwa. A znowu tutaj rozszerzamy. Jeżeli z trójki zrobiła się piętnastka, pomnożyliśmy razy pięć, no to dwójkę też mnożymy razy pięć i wychodzi dziesięć. W podpunkcie B piętnastkę podzieliliśmy przez pięć, żeby wyszła trójka, więc analogicznie musimy czterdziestkę podzielić przez pięć, żeby wyszła ósemka. Znowu tutaj zamieniliśmy ułamek niewłaściwy do właściwego, czyli zrobiliśmy, wyciągnęliśmy dwie całości i ile nam zostało? dwa razy trzy to jest sześć, czyli osiem minus sześć równa się dwa, czyli dwa i dwie trzecie. Równa się, i tutaj znowu trójkę przemnożyliśmy razy trzy, to dwójkę też musimy przemnożyć razy trzy i wychodzi dwa i sześć dziewiątych. W kolejnym podpunkcie dwudziestkę piątkę przemnożyliśmy razy cztery, więc czwórkę analogicznie oczywiście też i wychodzi szesnaście setnych. jeden i szesnaście setnych, no to na dziesiętne jeden przecinek jeden, jeden przecinek szesnaście, a to na ułamek niewłaściwy to będzie po prostu sto szesnaście setnych. Tutaj musimy, jeżeli podzieliliśmy przez cztery oczywiście górę ułamka, to dół też dzielimy przez cztery. I znowu, jeżeli dół przemnożyliśmy razy dwa, to górę też musimy przemnożyć razy dwa, żeby ją rozszerzyć. I znowu zamieniamy ułamek na ułamek dziesiętny, czyli trzy przecinek osiem. W podpunkcie E zamieniamy ułamek dziesiętny na ułamek niewłaściwy, czyli czterdzieści pięć setnych. czterdzieści pięć setnych, czterdzieści pięć podzieliliśmy przez pięć, wyszło dziewięć, sto przez pięć to jest jak najbardziej dwadzieścia. dziewięć dwudziestych, znowu dwudziestkę przemnożyliśmy razy dwa, dziewiątkę też przemnażamy razy dwa, czyli to jest osiemnaście czterdziestych. I w ostatnim podpunkcie ułamek dziesiętny dwa przecinek osiem, to inaczej dwa i osiem dziesiątych, dwa i osiem dziesiątych, podzieliliśmy dziesiątkę przez pięć, Przepraszam, podzieliliśmy dziesiątkę przez dwa, czyli ósemkę też dzielimy przez dwa. dwa i cztery piąte, co na ułamek niewłaściwy. Jeżeli zamieniamy, no to musimy oczywiście dwa przemnożyć razy pięć, czyli to jest dziesięć, i dodać do czwórki, czyli jest czternaście piątych w tym ostatnim przykładzie. Jeżeli chodzi o zadanie jedenaste i zaznaczenie na osi liczbowej, tutaj bardzo ważne jest sprawdzenie sobie, co ile kresek jakaś dana wartość występuje. Czyli najpierw szukamy wartości podanych na osi liczbowej. W pierwszym przypadku mamy zero i jeden i jak widzimy, jest jedna kreska pomiędzy nimi. Czyli jak możemy się domyślić, jest tutaj jedna druga. Oczywiście w tym miejscu. Co nam jeszcze pozostało do zaznaczenia? To tak, jeden i jedna druga, czyli to będzie tutaj, bo jak co jedną kreskę jest jedna druga, no to będzie już teraz prosto. Minus zero i pół, jako już jedna druga to inaczej zero i pół, trzy i jedna druga, czyli tutaj będzie dwa, tutaj będzie dwa i pół, trzy, trzy i jedna druga zaznaczone, minus dwa i pół, czyli minus jeden, minus jeden i pół, minus dwa i minus dwa i pół. Mamy i minus i cztery, przepraszam, czyli czwórka tu będzie tu i to jest koniec podpunktu pierwszego. Czyli zaczynamy od tego, żeby zrozumieć to, co ile kresek jakaś dana wartość występuje. W podpunkcie drugim, jak widzimy, ilość kresek to cztery, czyli jeżeli jeden podzielimy na cztery, to jest zero przecinek dwadzieścia pięć. jeden podzielić na cztery to jest zero przecinek dwadzieścia pięć, czyli każda kreska to zero przecinek dwadzieścia pięć. Zaczynamy od zaznaczenia minus jedna druga, minus pół to inaczej dwa razy zero przecinek dwadzieścia pięć, czyli tutaj będzie minus zero i pół, czyli jedna druga, jeden przecinek siedemdziesiąt pięć, czyli tutaj będzie zero i pół, jeden, przepraszam, tutaj będzie oczywiście zero przecinek siedemdziesiąt pięć, jeden, jeden przecinek dwadzieścia pięć, jeden przecinek pięćdziesiąt, jeden przecinek siedemdziesiąt pięć, czyli to zaznaczone, minus jeden i pół, czyli tutaj będzie minus zero przecinek siedemdziesiąt pięć, minus jeden, minus jeden przecinek dwadzieścia pięć i minus jeden i pół w tym miejscu, jeden przecinek dwadzieścia pięć już również zaznaczyliśmy i została nam do zaznaczenia dwa i trzy czwarte. dwa i trzy czwarte to inaczej dwa przecinek siedemdziesiąt pięć i trójka. Czyli idziemy w tą stronę dwa, dwa przecinek dwadzieścia pięć, dwa i pół, dwa przecinek siedemdziesiąt pięć, mamy to i trzy też zaznaczone.
Podpunkt B mamy już z głowy. I ostatni podpunkt C. Musimy znowu przeliczyć sobie ilość kresek dzielących zero i jeden. Jak widzimy, jest ich dziesięć, czyli jeden podzielić na dziesięć to zero przecinek jeden, czyli każda kreska ma przyjmuje wartość zero przecinek jeden. Co mamy do zaznaczenia? Minus jeden, czyli na pewno to będzie minus zero przecinek jeden, tutaj zero przecinek dwa, zero przecinek trzy, zero przecinek cztery, zero przecinek pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, czyli tu będzie minus jeden, mamy to. Minus zero przecinek sześć to już możemy też mieć z głowy, czyli minus zero przecinek dwa, minus zero przecinek trzy, minus zero przecinek cztery, minus zero przecinek pięć, minus zero przecinek sześć w tym miejscu. Minus cztery i pół, tu warto się zastanowić, ile to jest. Minus cztery i pół to inaczej. Minus cztery i pół to minus osiem dziesiątych, czyli minus zero przecinek osiem, czyli to będzie w tym miejscu. Też już mamy odhaczone. dwa, dwie piąte, znowu musimy sobie to zamienić na dziesiętne, może najlepiej, czyli cztery dziesiąte zero przecinek cztery, czyli zero przecinek jeden, zero przecinek dwa, zero przecinek trzy, zero przecinek cztery. Mamy to i zostało nam tylko jeden przecinek siedem i dwa i jedna druga, czyli dwa i pół. jeden przecinek siedem będzie jeden przecinek jeden, jeden przecinek dwa, jeden przecinek trzy, jeden przecinek cztery, jeden przecinek pięć, jeden przecinek sześć, jeden przecinek siedem, czyli tutaj i zostało nam do zaznaczenia dwa i pół, czyli znowu odliczamy ilość kresek jeden przecinek osiem, jeden przecinek dziewięć, dwa, dwa przecinek jeden, dwa przecinek dwa, dwa przecinek trzy, dwa przecinek cztery i dwa przecinek pięć. Czyli tak jak mówiłem, zaczynamy od tego, żeby zrozumieć na danej osi liczbowej, jaka wynosi wartość dzieląca każdą kolejną kreskę na niej. Jeżeli byłbyś zainteresowany jakimiś konkretnymi zadaniami z konkretnego zestawu ćwiczeń, zostaw komentarz.